EA Sports FC 26 nie jest następną kopią, to jest najlepsza kopanka, jaką mieliśmy od dłuższego czasu. To jest gra, którą zawsze chcieliśmy i EA nareszcie słucha swojego community. Prawdziwa innowacja. To jest gra, na którą wszyscy zasługiwaliśmy. To najlepsza gra w piłkę nożną kiedykolwiek stworzona dzięki EA. W sumie FC26 jest jedną z najlepszych FIFA w historii. No i oczywiście najgorszą jest ta ostatnia, bo przeciętny fifowiec prowadzący takie konto ma pamięć złotej rybki i nie pamięta, co było 3 tygodnie temu. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem równie pozytywnie nastawiony i czułem taką ekscytację. Rozumiecie to? Chłop tego nie pamięta, kiedy ostatnio był równie pozytywnie nastawiony.
Kurde, trochę zacząłem się ekscytować tą premierą, bo to już blisko. No, tak żywo się czuję, ale też się cieszę, bo nie wiem, fajny dzień. Tak się cieszę, że mogłem być częścią tej historii.
Nie pamięta, po prostu zapomniał tego. To jak to jest z tą Fifą obecną? Czy ona jest dobra, czy nie? Bo w sumie są różne głosy. Jak sobie wejdziemy w komentarze pod takimi postami, to przeczytamy, że w sumie to jest najgorsza gra. Albo że po patchu, który był pierwszego dnia, to już nie da się w to grać. Przeczytamy też głosy, że faktycznie ludziom gra się bardzo dobrze i ludziom się podoba to, co obecnie jest w FC26. Pograłem cały okres próbny FIFA, czyli te 10 godzin, które było do przejścia, zostało mi tam, nie wiem, z 15 minut do końca wersji próbnej. I od razu na wstępie powiem wam jedną rzecz i możecie pisać w komentarzach też, co sądzicie, bo to akurat ma dla mnie teraz duże znaczenie. Gdyby nie to, że mam kanał i że wiem, że część z was, nawet całkiem spora, czeka na jakieś materiały, czy też kurs i tak dalej, to bym na pewno tej gry w tym roku nie kupił, bo zbyt dobrze bawię się w NBA. Natomiast kanał jest czymś, co powoduje, że zastanawiam się nad tym, czy ten tytuł wziąć. Nie żeby grać w niego jakoś super regularnie, ale żeby między innymi kręcić wam takie materiały jak ten. No więc pytanie do was, czy są materiały, na które czekacie? Po prostu chcę zobaczyć, jaki będzie odzew z waszej strony, bo jak na przykład nikogo to nie będzie obchodziło, no to dla mnie wtedy wybór jest prosty i ja sobie zostaję elegancko w tym roku przy koszykówce. Po tych 10 godzinach mogę wam powiedzieć rzeczy, które mi się podobają, mogę powiedzieć rzeczy, które są bardzo słabe. I żeby to nie było tak, że ten materiał to jest jakaś turbo kontra, bo jestem takim antysystemowcem i teraz jak wszystkie te media, pewnie połowa z nich ma zapłacono za tą recenzję, bo nie wierzę, że tak randomowo wrzucają sobie taki tekścik, to nie jestem jakąś kontrą z samego założenia, tylko słuchajcie, mamy 2025 rok. Ponad 5 lat temu już wyszło Red Dead Redemption 2, 10 lat temu wyszedł Wiedźmin 3. My mamy 2025 rok i ktoś chce mi powiedzieć, że ja mam się jarać taką grą, jaką tutaj dostałem, to chyba się komuś coś w głowie poprzewracało. Ja mam jakieś wrażenie, że jeżeli ci ludzie nie są opłacani, bo oczywiście to nie jest mój jakiś tam założenie, znaczy założenie jest, ale nie jest to potwierdzone, od razu mówię, bo nie wiem tego, No ale druga opcja jest taka, że jak oni nie są opłacani, no to to są jacyś skrajni debile. No bo chyba nie grali w żadne inne gry na przestrzeni ostatnich 5 lat, jeżeli takie coś robi na nich wrażenie. I tak, piłka nożna to jest osobna rzecz, no ale jak ktoś mi mówi, że FC26 to jest najlepsza gra w historii, albo że od czasu FIFA 17 nie było lepszej kopanki, to ja sobie myślę, ej, nawet w kwestii piłki nożnej była taka jak na przykład Pro Evolution Soccer i wszyscy sobie chwalą, że na przykład jak zagrają teraz w 2021, to jest ta najlepsza piłka, w jaką grali. Ale nie, nie było lepszej kopanki, bo przecież tylko FIFA istnieje na konsoli, nie było innych gier. Patrząc na to, że to jest EA, które zarabia cholerne miliony co roku na tym, że robi ten tytuł i oni dostają takie pseudo recenzje, to pozwólcie, że zaprezentuję wam taki mały mixtape sytuacji, które miały miejsce podczas zaledwie tych 10 godzin grania w ten tytuł.
Bramkarze nie są konsekwentni. W FC26 bramkarze będą bardziej inteligentni i konsekwentni. Stosujemy uczenie maszynowe, by trenować ich w tysiącach sytuacji meczowych i znaleźć najlepsze ustawienie, w tym drobnych kroków, którymi najlepsi bramkarze potrafią skracać kąt.
<laughs> Ale miał farta, ale nowi bramkarze, technologia, no super nowi bramkarze są faktycznie. Nowi bramkarze, nowa technologia, rzucają się teraz tak i tak. Od 10 lat można ich objechać ballrollem, ale to nowa technologia. No ale jest młody, nie? No i strzał po ballrollu. Rogers? Rogers? Dobra piła. <laughs> Nie no, trzymajcie mnie, przecież to jest patologia, no mówię wam. Chłop z takiej pozycji sobie z fałsza wali prosto w okno. Jakiś Wisa. No to nie wiem, czy on w życiu na treningu taką bramkę strzelił. A co dopiero w meczu. A ja nawet nie wcisnąłem strzału z fałsza, on po prostu sam tak uderzył, czajcie to? Dobra, widzę, że... Przecież to jest patologia, no mówię wam, no co to ma być? Czy wy to widzicie? To prawie wpadło, ej. Bo strzeliłem w ryj bramkarzowi i on sobie sam to prawie do bramki wbił. Nie no dobra, tu mi się udało już go zatrzymać. Ależ podanko. No i to jest totalny automat, słuchajcie. I ja nie wcisnąłem R2. Ja wcisnąłem po prostu strzał. I on się obrócił lewaśką i to, mówię, to ładnie wygląda, ale to jest dokładnie to, na co hejtowałem w eFootball.
Smart Assist. Chłopie, nawet nie musisz się zastanawiać. On po prostu sam ci wybiera najlepszą opcję strzału, jest. I oczywiście, że to jest stronnicze to, co ja teraz pokazuję, bo wtedy możecie mieć wrażenie, że ta gra to jest w ogóle 1 na 10 i się do niczego nie nadaje. Absolutnie tak nie jest, ale zacznijmy sobie od tych wad, które tu pokazałem. Słuchajcie, bramkarze to jest jakaś kompromitacja. Pamiętacie, jak oni w trailerach mówili, że o, jak co roku zresztą, nie? <laughs> Chłop nie pamięta, kiedy ostatnio czuł taką ekscytację. Co roku ten sam tekst na przykład o bramkarzach, że w trailerach, że oni w tym roku mają taką i taką technologię, teraz będą bronić to, tamto i siamto. Czy wy widzicie, w jaki sposób Courtois, w którego leci strzał, który ja bym złapał chyba w zęby, bo jest tak słaby, odbija piłkę do góry, tak jakby to było nie wiadomo co, albo jakie bramki kuriozalne padają w tej grze przez to, że bramkarze w ogóle nie reagują na to, co się dzieje. Oczywiście bramkarze po 10 latach dalej nie potrafią obronić się przed ballrollem, który na żywo prawie nigdy nie działa, ale w tej grze jakoś działa. Potężna gra o piłce nożnej faktycznie. Do tego podczas premiery było mnóstwo problemów u PC-towców, szczególnie z tym na przykład, że gra się nie chciała odpalić, że dywizje nie działały. Ja jak odpaliłem tą grę, mówię w premierze o Early Access, tak? Jak odpaliłem za pierwszym razem tą grę, to mi się menu zbugowało i musiałem grę restartować. Mówimy o milionach, które oni zarabiają na tej grze i nie potrafią takich podstaw ogarnąć, żeby grać można było nawet w sam tytuł. O, PC-towcy to się nie liczą, na konsolach się gra w tą grę. To jest takie pieprzenie właśnie ludzi, którzy nie mieli do czynienia z porządnymi grami przez ostatnie kilka lat. Slow down the power curve. Coś, co było mówione od samego początku. O co z tym chodzi? Że w tym roku nie będą turbo składy na początku. Widzicie właśnie, jak te turbo składy nie są. Screen z jednej z grupki z FIFA, gdzie gość po prostu sobie bekę z tego robi. A po drugie, oczywiście, nie wiem tam ile zajęło, 2 dni? 3? Żeby wprowadzić paczki za 100 tysięcy już w early accessie, więc nieźle spowolnili to, że ludzie będą mieli słabsze składy na start, faktycznie. Oczywiście dostali nagrodę, nie? Sami sobie ją wlepili za to, że słuchają się community według tam kogoś. A propos tego, że słuchają się community, czy wcale, że czasem nie było powiedziane, że dostaje się wina za rage quita, to pozwólcie, że pokażę wam teraz 2 albo 3 fragmenty, które nagrałem, gdzie teraz właśnie widzicie, że koleś normalnie wyłącza się w trakcie meczu z gry i ja mam coś takiego, że mecz się nie odbył, czyli to działa tak jak zawsze. Co to jest za pieprzenie, że ta gra to jest 9 na 10, 10 na 10, skoro tak proste rzeczy nawet nie zostały naprawione? Ja mówię, ten mój rage nie wynika z tego, że ja uważam, że ta gra jest 2 na 10. Ja po prostu nie rozumiem tego, jak można tak hypować grę, która jest zwyczajnie przeciętna. To co ludziom się podoba tak w tym gameplayu i co faktycznie działa nieźle. Podania to jest coś, co zostało zmienione, to znaczy podania są kluczem teraz tak naprawdę do wygrywania meczów. Dribbling ma już trochę mniejsze znaczenie, większe znaczenie ma dribbling po prostu samą lewą gałką.
Oraz podania. Dribbling lewą gałką powoduje, że można naprawdę, jeżeli ktoś w ogóle nie ogarnia w obronie, co się dzieje, to możemy jednym zawodnikiem przejść całe boisko i on nam nic nie zrobi, a wykańczanie akcji jest banalnie proste, bo bramkarze nic nie łapią, a same strzały lecą po prostu prawie zawsze prosto w okno. Można obronić jakieś akcje po prostu przesuwając się bramkarzem i faktycznie, jak się nad tym zastanowimy, o, to manualne bronienie, element skilla. Tak, ale bez przesady. Ci bramkarze naprawdę puszczają czasem takie szmaty, że można się za głowę złapać. Ile ja się naczytałem o tym, że ludzie narzekają, że w obronie nie da się grać, bo się przyzwyczaili do AI defendingu, teraz to nie jest AI defending. A co teraz jest, że się zapytam? Przecież obrona obecnie polega na tym, mówię to jako gość, który już ogarnął po tych 10 godzinach, o co chodzi w tej obronie. Wygrałem już 2 drafty na 4, które zagrałem, więc zaczęło mi iść trochę lepiej niż to widzieliście na początku na streamie. I to wynikało między innymi z tego, swoją drogą, <laughs> przypadek sprawił, że jak na streamie już zacząłem kumać, co się dzieje, to mogliście zauważyć, <clears throat> że pierwsza moja myśl to była, ej, musi być dwóch DMF-ów, musimy pograć na przykład, nie wiem, 4, 2, 3, 1, żeby zabezpieczyć te tyły, bo już widzę, gdzie to zmierza. Oczywiście co się później okazuje, że na X latają screenshoty turbo pro playerów, którzy piszą, że najlepsza OP formacja obecnie FC26. No i oczywiście czym grają 4, 2, 3, 1. I to ja nie mówię tego, że o, ja to jestem taki przebiegły, tylko po prostu, że te rzeczy są dla mnie często logiczne i później się okazuje, że faktycznie jeszcze, wiecie, ja to robiłem na czuja, więc pewnie tam jakieś dwie role zawodników mam inaczej ustawione niż ci na przykład turbo pro playerzy, którzy siedzą 10 godzin dziennie przy tym, a ja zrobiłem to na czuja i się okazało, że coś w tym było. W tej obronie chodzi obecnie o to, że my pomocnikami się wracamy i tymi pomocnikami staramy się wymusić jakiś pressing na przeciwniku i w zasadzie raz na czas agresywnie gdzieś obrońcą doskoczymy. Ja się pytam, to nie jest AI defending, że my biegamy pomocnikami pasywnie tak naprawdę, nie do końca agresywnie właśnie wyskakując i próbując gdzieś tam piłki przecinać, a obrońcy sobie sami radzą, to co to jest, jak nie AI defending? Jakby ja rozumiem, jaki był zarzut do poprzedniej edycji, czy poprzednich edycji, gdzie tam zawodnicy sami potrafili doskoczyć, czy tam poruszali się bardzo szybko na tym L2 i tak dalej, ale to nie znaczy, że teraz mamy być bezbronni, jak ktoś umie tylko sklepki pograć. Zobaczcie, co wrzucił jeden z cymbałów właśnie takich, którzy zachwalają te rzeczy i on wrzuca coś takiego, nie wiem, czy to jest rage bait, czy nie, no ale jeżeli on na serio pisze, że to jest super, to ja się za głowę łapię, do jakiego momentu myśmy doszli i jeszcze ktoś śmie pisać, że ta gra jest 10 na 10.
Oh, this is super fast. Holy moly, guys.
Ogólnie taki system gry powinien mi akurat pasować, bo ja w obronie, jak widzicie, prędzej czy później jakoś sobie gdzieś tam poradzę, a w ataku mogę grać klepką, nie muszę, wiecie, tańczyć nad piłką i tak dalej, i tak dalej.
This is unbelievably fast.
Można sobie pomyśleć, że na to nawet powinno być pode mnie. No ale tutaj się pojawia dokładnie ten sam zarzut, który miałem w eFootball. Podania z półobrotu, które są idealnie celne. Podania, które są trudne do zagrania, a w tej grze teraz obecnie są banalne, bo wciskasz trójkąt i piłka sama leci do przodu dokładnie w to miejsce, które ma lecieć. To jest coś, co mi się nie podobało w eFootball i ja nie będę jakimś hipokrytą, tylko mówię to samo tutaj. Mnie się nie podoba, że tu jest to samo. W sensie Ludzie, oczywiście mówię o tej pamięci złotej rybki, piszący, że EA FC 25 to była najgorsza edycja ever, ja trochę do końca tego nie kumam, bo ja w FC 25 czy 24 potrafiłem zagrać takie akcje sklepy, tylko one po prostu tak często nie wychodziły i były jakieś skuteczniejsze broni. Okej, ale to nie znaczy, że teraz jak w FC 26 wystarczy grać właśnie taką pseudoklepą, która tu była zaprezentowana przez Classiego. Ja nie mówię, że to jest turbo skuteczne, pewnie jakby Prost był po drugiej stronie, to by przeciął tą akcję, ale rozumiecie, o co mi chodzi, że to nie wymaga w ogóle skilla. I rozumiem osoby, które są jakimiś casualami, grają sera tam raz na 2 tygodnie i mogą odpalić gierkę i pyk, pyk, fajną akcję zrobią i jest, wiecie, i się cieszą. Rozumiem. Ja ze swojej perspektywy ziomka, który lubi mieć jakieś wyzwanie, to mnie zawsze cieszyło, tak samo mówiłem to eFootball, że jak taką akcję wymyślę samemu i uda mi się to zrobić, mimo że nie jest to takie proste, to wtedy mam prawdziwą satysfakcję, a jak widzę, że każdy teraz nagle umie podawać na 300 sposobów, to sobie myślę, to chyba nie jest takie nic, takie trudne, a jednocześnie bardzo, bardzo trudno się jest przed tym bronić, więc ten balans jest całkowicie zaburzony. Mamy masę meczów po 5-5, 7-7 w meczach, jak jest dwóch wyrównanych gości, albo po 10-0, jak jest jedna strona dominująca. I co więcej, jak widzieliście już w poprzednim odcinku, zdarzają się dalej mecze, gdzie nagle bramkarz zmienia się w ośmiornicę i łapie wszystko. Tu macie screenshot, który wrzucił Demi a propos takiego meczu właśnie, że nawet czasami z dwóch strzałów mogą wpaść trzy bramki decydujące o tym, kto wygra. Przypominam, mówię o Demim, czyli jednym z najlepszych graczy w Polsce. W Polsce to nawet może być jakaś obraza tutaj, bo on przecież przez długie lata i dalej pewnie jest w topce w Europie. Ja tutaj w Polsce rzuciłem, no bo Polak, nie? Ale przecież Demi grał i w Premier League i wygrał to Premier League i grał w Romie, jak dobrze pamiętam, i tak dalej, i tak dalej. Zatem jeżeli jesteście takim gościem, który, lub gościówą tu, którzy <laughs> chcą sobie zagrać po prostu raz na czas i chcą sobie klepnąć jakąś fajną bramę i żeby było 4 do 4, ja to jak najbardziej rozumiem, że może się to podobać. I też rozumiem, dlaczego się pojawiają takie głosy, że podoba się to jakiejś tam części ludzi. Natomiast nazywanie tego jakąś grą najlepszą piłkarską ever, no to to jest, wiecie, no to jest znowu podchodzenie do ludzi jak do idiotów. No to jest EA mówi, ej, dobra, oni są nieogarami, nie potrafią podawać, nie potrafią dryblować, nerfimy dribbling, wywalamy strzał precyzyjny, teraz każdy strzał to bramka, a podania same wychodzą. Ło, gra 10 na 10. No błagam was, no <laughs> o czym my tutaj rozmawiamy, za bardzo tego nie kumam. Jeśli chodzi ogólnie o zawodników, co mogę wam powiedzieć? Duże znaczenie, ogromne znaczenie ma środek pola, czyli właśnie to, jakie oni mają statystyki defensywne i wydaje mi się, że w tym roku też work rate'y mogą mieć znowu duże znaczenie, aczkolwiek nie potwierdzę wam tego, to jest taka moja obserwacja, że takimi zawodnikami jak Hamsik na przykład albo Valverde, nie wiem, jakie oni mają work rate'y, nie sprawdzałem tego, już mi się nie chciało, ale taki Valverde był ciągle tym gościem, który wracał do tej obrony, nawet czasami jak ja nim nie sterowałem i dawał ten support i to było kluczowe właśnie w obronie.
I tacy zawodnicy mogą być mega przydatni, będą mega przydatni, przynajmniej na razie, póki czegoś nie zmienią, w tych aktualizacjach, które nic nie zmieniają. Jednocześnie w ataku bardzo dużo robi dribbling, o wiele mniej robi sam sprint, co jest mega ciekawe. Takimi zawodnikami, właśnie Hamsikiem mi się grało super, między innymi dlatego o nim wspomniałem, ale spróbowałem zagrać Drogbą, ja myślałem, że w tym roku, wiecie, że jak będzie ta fizyczność główki, zresztą mówiłem wam, że tak mi się sobie myślę, czy oni nie pójdą w te FC24, że tak mi to wygląda. Wygląda na to, że nie, bo pograłem tym Drogbą i po prostu gość się porusza jak wóz z węglem, natomiast jak mam kogoś, kto ma lepszy dribbling, ale jest wolniejszy, na przykład ja w swoim składzie gram teraz Isco i był teraz kolejny turniej jakiś tam Community Cup, to tak jak na początku się powiedzmy tam delikatnie męczyłem z tym, żeby wygrać, bo 3 mecze wygrywałem, czwarty przegrywałem i tak dalej na streamie, tak teraz od pierwsze tam 5 spotkań, które miałem, wszystkie czasnąłem bez żadnego problemu i właśnie grałem sobie takim Isco na SPO, mimo że on ma 66 tempa. Nie obchodziło mnie to, bo gość ma 85 driblingu i tym nadrabiam. Więc to jest ciekawe, jest to trochę zmiana w kontekście do tego, co znamy tak normalnie, no ale jest to związane z tym też, że obrońcy poruszają się, jakby biegali po lodowisku, więc jak my zrobimy taką zmianę kierunku lewo-prawo, to przeciwnik nie ma jak na to zareagować. Trzeba czasem po prostu pójść w ciemno albo zachowywać 2 metry odstępu. To jest naprawdę ta obrona, uważam, kierunek może nie był najgorszy, ale uważam, że oni przesadzili. Może gdyby oni podkręcili troszkę tych bramkarzy, żeby albo te strzały znerfili po prostu, żeby nie każdy leciał w okno, to wtedy nawet jakby było więcej tych sytuacji, to te wyniki nie byłyby takie kosmiczne. Wiecie, o co chodzi, że byłoby dużo sytuacji, ale z tym, kto strzeli, to już by nie było takie pewne. Z drugiej strony później to by spowodowało, że <laughs> byłoby dużo takich meczy pewnie, gdzie jednemu bramkarz broni cały mecz, a drugiemu wszystko puszcza. Wiemy, jak to jest w tej grze. Nie, jakby rozumiem drogę, trochę nie rozumiem wykonania. I nie jest to coś, co mnie jakoś szczególnie bawi. Nie mam, słuchajcie, tej frajdy, którą mam normalnie podczas grania w te gry. I dlatego się w tym roku zastanawiam, czy nie odpuścić zwyczajnie. Ale to też wezmę pod uwagę to, co wy napiszecie w komentarzach. Po prostu nie rozumiem nazywania tej gry 10 na 10. Dawno nie było takiej piłki. O, jakie ja mam oczekiwania. To jest naprawdę... I później patrzeć, jak bramkarz ma strzał prosto w mordę, a on to puszcza. No to jest po prostu śmieszne moim zdaniem. No i to oczywiście odnoszę się do Ultimate Team. O karierze nic nie powiem, o jakichś innych trybach też nie, no bo miałem tylko te 10 godzin, na razie przegrałem. No, jeszcze gry nie kupiłem, żeby to było jasne. Tak chciałem się z wami podzielić tym, jak to wygląda. Jak ja bym miał ocenić w skali od 0 do 10, pamiętacie, że FC 25 oceniłem chyba na 6 na 10. Ten tytuł przez Przez pewne zmiany uważam, kurczę, ja nie chcę iść w tą narrację, mogę zostać wyśmiany, jak ktoś mi powie, jakbym na przykład powiedział, że oceniłbym tak samo, 6 na 10. Znaczy uważam, że pewne rzeczy zostały poprawione, a inne są po prostu ultra dziwne albo wręcz słabe. I dla mnie to jest dalej przeciętna gra, może ze wskazaniem trochę powyżej 5 na 10, czyli przeciętnie trochę dobra, na takiej zasadzie. Ale żeby z niej robić już jakieś nie wiadomo co, a FC25 to już jest w ogóle po drugiej stronie, to ja dlatego mówię, że ja mam wrażenie, że ci ludzie to mają pamięć, wiecie, dwutygodniową, a później im się kasuje. Nie wiem, ja trochę tego nie czaję i z tym was na razie zostawiam. Jestem ciekaw waszych opinii, jak wam się gra, jak chcecie właśnie jakieś porady na start. Formacja 4-2-3-1 jest całkiem, całkiem sprawna. I do tego ci pomocnicy, którzy są naprawdę mocni, przydają się. Ja bym na waszym miejscu inwestował na początku właśnie w środek obrony i w pomoc, w tych DMF-ów w szczególności również. I pozycja środkowego pomocnika, czy też ofensywnego może być mega znacząca, żeby tam mieć kogoś, kto też troszkę potrafi bronić, żeby nim wracać do tej obrony. W ataku oczywiście klepanie, możecie też zagrać czasem na główkę, na zgranie główki, przy okazji kolejny motyw, o którym wam wspominałem. Prawie zawsze to zgranie wychodzi. Komu byście nie zagrali, babie, nie babie, zgrywacie to, rozpędzony chłop biegnie do przodu, czy baba i obrońca, który tam stoi, przegrywa z nią albo z nim główkę. Więc możecie tak sobie zgrywać piłki, nieraz to korzystałem. A, no i jeszcze co podchwyciłem od moich przeciwników, nie wiem, czy to jest jakieś turbo zagranie, bo nie chciało mi się sprawdzać na YouTubie, co jest OP teraz w FC, bo mnie aż tak to nie rajcowało, ale zauważyłem, że co jakiś czas przeciwnicy wciskają prawą gałkę, przez co zawodnik sobie tak podbija piłkę i nabiera takiego lekkiego boosta, wiecie, takiego przyspieszenia. No i tutaj macie pokazane, jak Drogbą właśnie w ostatnim moim meczu przy wygraniu draftu i od razu przeciwnik zresztą wyszedł, zrobiłem właśnie takiego place'a, więc mówię, ja po prostu podchwytuję to, co widzę u przeciwników i to, jak moim zdaniem wygląda gra, a czy o tym piszą jacyś prosi, czy nie prosi, to albo o tym nie wiem, albo się dowiaduję dopiero później. I część z tych rzeczy się pokrywa, więc tam zakładam, że część z tych moich obserwacji jednak jest, przynajmniej część z nich trafna, ale czekam na wasze. Tyle, nie ma co przedłużać. I w kolejnym odcinku zapraszam na małą, małą weryfikację tego, co się dzieje w UFL, bo też pograłem. To nie jest tak, że zostawiłem was tylko z menu po ostatnim odcinku, więc zapraszam, bo się pojawi wkrótce. Trzymajcie się, na razie.